Witam serdecznie na prezentacji Peugeot trzysta sześć, rocznik dziewięćdziesiąty dziewiąty, pierwsza rejestracja w grudniu. Silnik jeden sześć benzyna, dziewięćdziesiąt koni. No i dlaczego nakręcam ten filmik? filmik? Skrzynia automatyczna A L cztery cztery na jeden. I zaraz dokonamy prezentacji pracy tej oto skrzyni, dlatego że jak auto wygląda, to chyba większość ludzi wie. Natomiast pewnie jest gro osób, które albo nie spotkały się z tą skrzynią, albo się jej po prostu boi. A tutaj bać się nie ma czego, gdyż to jest prosty mechanizm, najprostsza skrzynia i w miarę bezawaryjna. A w miarę to mówię dlatego, że wiadomo, jak w każdym mechanizmie jakieś usterki mogą być, ale tutaj skrzynia jest ok, wszystko jest w porządku. Specjalnie wybrałem takie miejsce, gdzie mamy lekko pod górkę, żeby tutaj pokazać, że to wszystko sprawnie, wszystko działa. No widzicie, no tam świeci, świeci się od pasów, ale to, to nic. Delikatnie po prostu trzymam sobie gaz, nie przeciągam samochodu. Tak, normalna eksploatacja. Już mamy czwarty bieg. Wcale dużo nie pali ten samochód, jak niektórzy twierdzą. I teraz dodaję gazu, redukujemy. Jeżeli byłoby mało, jeszcze możemy przyredukować. Popuszczamy gaz, zrzuca bieg i znowu sobie jedziemy. To na przykład gdybyśmy chcieli kogoś wyprzedzić albo coś w tym stylu. I znowu gaz, popuszczamy, zrzuca o jeden bieg, hamujemy. Wszystko, o, już tutaj sobie wyczuł, że jest delikatna jazda, więc wszystko wróciło, że tak powiem, do normy. Yy, wracając do tych usterek, yy, te skrzynie mają taki problem, że gdy nagrzeje się olej w skrzyni, yy, i jest taki efekt, że lubią tam uszczelniacze puszczać, więc gdy dojedziemy na przykład do świateł albo na stopie się zatrzymamy, to wtedy auto tak jakby nie chce ruszyć. Tutaj specjalnie yy, też robię test na zagrzanym silniku i zagrzanym oleju, żeby pokazać, że no nawet zapiszczał. Nie wiem, czy będzie słychać na filmiku. Po prostu tutaj wszystko działa tak, jak powinno. No, przebieg dwieście tysięcy.
Wiecie Państwo, no ta skrzynia ma też to do siebie, że wchodzi do niej dużo oleju, więc tutaj wychodziły dwa rodzaje skrzyń. Ta i jeszcze jedna, no do tej drugiej oleju wchodzi dwa i pół litra, czy coś, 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 coś takiego. Tutaj wchodzi przy wymianie od trzech i pół do czterech i pół na sucho sześć siedem litrów, więc tego oleju jest naprawdę sporo. I w... Więc tutaj, no nie no, jest okej, no po prostu. No jeszcze tak z nietechnicznych rzeczy, no to możemy zwrócić uwagę na ten oldschoolowy, yy, oldschoolowe zegary i, i wskaźnik yy, położenia biegów. No <laughs> niektórym się to może podobać, niektórym nie, no mi się to akurat podoba. Yy, samochodem jeździ się bardzo fajnie, nic się nie tłucze, yy, przegląd przeszedł bez problemów. Yy, no nie ma klimatyzacji, no tutaj no nie można mieć wszystkiego niestety. Nie będziemy szaleć. Oczywiście tryb sport, tryb zima yy, i bieg pierwszy z przycisku, no tak sobie wymyślili. O, działa, już nie będę prezentował. Zapraszam na jazdę próbną, można sobie potestować i wszystko posprawdzać w tym samochodzie. Yy, dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na jazdę próbną. Hej!